Zgadnijcie kto plesy. Guess who's back Bo back to po angielsku też plesy. Śmieszny jestem, śmieszny youtuber, cześć Hejo, z tej strony Eleven To jest A Shadow Over Freddy's Gra, która ostatnio wyskoczyła znikąd Jest to bardzo fajnie wyglądający Fangame ffff I stwierdziłem, że będzie Bardzo fajnie go ograć i obczaić Ponieważ y ostatnio Jest Brak filmów u mnie na kanale, znowu ja teraz mam dużo odwiedzin, miałem kilka wyjazdów, miałem paskudne dni, ale stwierdziłem, że coś jest z gatunku gier FNAF, że to, to mnie jakoś przyciąga. To, to FNAF się stał gatunkiem, to jest, to jest ta ciekawa rzecz, nie? Coś, coś mnie w tych grach takiego przyciąga, że one są na tyle proste, że nie trzeba się bardzo wgębiać fabularnie, można ominąć fabułę, można fajnie grać, że tak powiem, pomijając całą sekcję fabularną. Zatem też można się w tą fabułę wgłębiać i się tym bawić. Plus dodatkowo bardzo podoba mi się ten koncept, że mogę spokojnie grę przerwać w każdym momencie. I jeżeli mi się nie spodoba, no to te noce nie są jakieś długie, są krótkie. I to jest, to jest bazowe doświadczenie z Five Nights at Freddy's, tylko z dodanym free roamingiem. To jest bazowane na Five Nights at Freddy's 1. Nie, czy, nie wczytywałem się popularnie, czy to jest przed Five Nights at Freddy's 1, czy po, ale jest to pierwsza pizzeria, którą było nam poznać pierwsza pizzeria z Five Nights at Freddy's 1. Tylko w wersji freeroam, zrobionej w pełni w Clip teamie, tak jak Scott robi gry, także yy, Zobaczmy, jak to wyjdzie. Jestem, jestem mega ciekaw. Zobaczymy też, czy wyciszyłem telefon. Wyciszyłem. Też jakiś nieporządny youtuber. Budzisz się w małym, mrocznym pokoju. Leżysz na zimnej podłodze, a twoje plecy są oparte o ściany. Czujesz je okropnie. Czujesz posmak miedzi w ustach i nic nie słyszysz poza cichym bzyczeniem metalowego wiatraka. Mogę? Chopaki. Aha, muszę kliknąć. Stopniowo otwierasz swoje oczy, próbujesz rozruszać wszystkie mięśnie Twoja pamięć jest zamglona, a twoja głowa prawdopodobnie boli Próbujesz przypomnieć sobie cokolwiek, co mogłoby rzucić światło na obecną twoją sytuację Twoje ciało zaczyna reagować szybciej niż twój umysł Podniosło się z podłogi wspierając się o po pobliskie biurko Łapiesz pierwsze, lepsze źródło światła i zaczynasz się rozglądać W świetle latarki ujawnia ci się budynek Całkowicie bez życia, pokryty pajęczynami w każdym rogu, rozrzuconymi papierkami, kubkami i czarnymi, czarną mazią, która pokrywa podłogę. I nie wspomniałem o kapiącej wodzie z sufitu. To jest ciężko przetłumaczyć, przynajmniej dla mnie, nie mogę znaleźć właściwych słów. Rozmieszczenie pomieszczeń jest ci dość znajome, ale ściany tego budynku. Nie dają ci odczucia, jakby cię zapraszały albo były dla ciebie przyjazne. Google Translate. Ta, da, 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 da. Twoja klatka piersiowa zdaje się być strasznie ciężka. Czujesz strach, porównywalny do tego, jaki czułby człowiek, który ma być powieszony na szubienicy. Pierwsza myśl, jaka ci przychodzi do głowy, to to, żeby opuścić to miejsce tak szybko, jak tylko możliwe. Wejdź natychmiast, zanim cienie zjedzą cały budynek. Razem z Tobą. <noise> Witaj w pizzerii Freddy'ego Fesbera. Fajnie mieście z powrotem. Pozostało 5 nocy. Let's do it! Obie ta gra była fajna. W sensie kiedyś sprawdzałem dużo na FNAFA, i one były bardzo skrajnie różne. które były strasznie tandetne, inne wyglądały dobrze, i były do dupy. Oh, Dame. Powinienem chyba wyłączyć myszkę z nagrania, prawda? Te instrukcje będą pojawiały się każdej nocy Zanim będziesz wychodził do restauracji Klikaj na nie, żeby kontynuować Czekajcie, najpierw wyłączę myszkę, bo psuje klimat Poruszaj kursorem, aby rozświetlać fragmenty pomieszczeń Tak, tak, na boki się rozglądamy, spoko Ok. kliknij lewym, żeby przejść... Kliknij lewym na otwartą ścieżkę aby poruszyć się dalej do innych pomieszczeń Wroga obecność obserwuje cię Ukończ swoje zadania zanim będziesz, zanim wybije szósta Albo zostaniesz zaatakowany Okej okay. Czyli właściwie mam coś zrobić i to nie mam się bać o jumpscare y teraz Tylko o szóstej dopiero mnie zjedzą, czyli No z pierwsza znaleźć wyjście Okej, okay. czyli to nie będzie jumpscare fest teraz, tylko mam faktycznie zrobić jakieś rzeczy. To jest point-and-click taki fnafowy. I to jest właśnie to, na co długo czekałem, bo to jest ciekawy koncept. Tylko strasznie powoli się rozglądam. To powinno być trochę szybsze, wiecie. Damn, to może być ciekawe. Tylko mam znaleźć wyjście. Okej. Okay. Ehm. Um. Czy mam tu na coś klikać? I ten w ogóle art style, że to jest wszystko czarno-białe, tak strasznie. Tak raz została ukończona w 60 dni, z tego co pamiętam, coś tam czytałem. I. Boy, it looks good as hell. Okej, okay, czyli to jest ta, ten, ten główny obszar pizzerii? Czemu mi druga latarka? Halo? Gdzie może być wyjście z tej pizzerii? Zawsze. Czyli to wygląda znajomo, bo, bo to jest pizzeria z FNAF 1, tak? Tylko, nie wiem, ona jest opuszczona? Że ona jest jakoś dużo później? Nie wiem. Toalety są... Toalety są zabite dechami. Słyszałem dzwoniący telefon. E, e, hello, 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 hello. Zamawiał pan pizzę? Kuwa do pizzerii, panie! tu są jakieś arkady employees only, kitchen, nie oh boy okej, okay. tutaj mogą być jumpscary nie tylko na sam koniec tak coś zaczynam mieć wątpliwości nie jestem pewien gdzie i w jakiś sposób się poruszam, bo to jest troszeczkę ...intuicyjne. Czy znaczy, Exit? I Found the Exit. To tyle, to taki prosty. tego na początku. Czy to Ale mi się wydaje, Zostałem wciągnięty z powrotem do strefy bezpieczeństwa przez dziwną lataj latającą figurę. Floating? Figure? Floating, figure standing, zaraz. Czyli latająca figura stoi. Okej, okay, nieważne. Zostałem wciągnięty do strefy bezpieczeństwa przez. Latającą figurę, stojącą przed tobą, ze swoimi oczami wbitymi w twoją twarz. Wygląda tak, jakby chciała ci pomóc odzyskać twoje utracone wspomnienia. Cień oferuje ci historię, aby oczyścić twój umysł. Czy zaakceptujesz? E, yes. Why not? Dowiedzmy się, co ma tam do powiedzenia. Pewnie, no, to jest jakaś tam opcja do tego, żeby. żeby. Zdobyć jakieś Secret endingi, czy coś. Tell me a story, boy. Był sobie raz mały dzieciak, który lubił bawić się ze swoimi zabawkami. Zupełnie sam. Żył ze swoją rodziną w małym, spokojnym domku na obrzeżach miasta ogrodzonych lasami. Plac domu był jego osobistym terenem, gdzie bawił się swoimi figurkami o różnych kształtach i rozmiarach. Nie, nie, nie rozumiem tego zdania do końca. Making plays which were acted out of his enjoyment alone. Nie ogarniam kontekstu tego zdania. Mimo tego, że był sam, cieszył się, że mógł przeżyć swoje dzieciństwo, swoją młodość, bawiąc się ze swoimi plastikowymi przyjaciółmi, które podarowali mu jego rodzice. Te zabawki to były? Mały manekin, wypchany pluszowy miś, porcelanowa lalka i zabawkowy robot. Jakieś nawiązania tutaj będą, nie? Ale pewnego dnia pies rodziny ukradł jedną z zabawek podczas jego zabaw, wybiegł do lasu wraz z robotem, prowokując dzieciaka, aby go gonił, aby odzyskał swojego przyjaciela. Rozgniewany przez psa dzieciak dogonił go, łapiąc zabawkę wyrywając ją z ust złodzieja, i zaczął ciągnąć. Och, być tak młodym i nie martwić się niczym. Dzieciak i jego pies. Strasznym idzie dzisiaj tłumaczenie tych tekstów. Dzieciak i jego dog bawili. <ścoughs> dzieciak, i jego dog, dzieciak i jego pies bawili się na tyłach domu w Tag of War. W przeciągankę, prawdopodobnie. Nie wiem, co to jest do końca. Yy... I nikt im nie przeszkadzał. Brzmi jak wspaniałe wspomnienie, nieprawdaż? Pies uszczęśliwiony, że w końcu dostał atencję, której tak bardzo pragnął od swojego młodego pana, nie zgodził się, aby przegrać tę grę, w którą teraz grali. Traktował to jako zabawę. Zabawkowy robot był prawie. Wolny z uścisku szczęki psa, kiedy... Kto ucierpiał? Powiedzcie mi, że ucierpiał chłopak, a nie pies. O nie, to, nie to, to, to psu się coś stało, prawda? Uszczęśliwiony, że odzyskał swojego przyjaciela, dzieciak wytarł obrębem koszulki yy, swojego robota. Wrócił do domu, pozostawiając zwierzę telepiące się na trawie. O nie. O nie, nie, biedny pies. Pies nie mógł wydać z siebie żadnego odgłosu z powodu spuchniętej szczęki I-I Kent, I Nie mogę słuchać takich historii Kurwa ja uwielbiam psy, psy to są moje ulubione stworzenia ok? Ulu Wolę psy niż ludzi to jest, to jest prosta matematyka Dzieciak wrócił z lasów Położył swojego robota Z powrotem tam gdzie był Na scenie i poszedł bawić się dalej Później tego popołudnia Rodzice znaleźli ciało psa Pochowali je tam gdzie je znaleźli Come on Kurwa biedny pies Like Czemu zawsze są jakieś horrory i pojawia się postać psa, czemu zawsze pies musi ginąć? Zawsze. To nawet jest, ta, jest tak samo ta ten przesąd z osobami czarnymi, ale psy giną częściej. Zawsze pojawia się pies. O, jakie fajne psiotko! Nie, nie, piesku, nie, nie, tam nie idziemy. Flaki i gref. Every fucking time. Zaczyna mi się podobać tak gra coraz bardziej, nie mam jej nic do zarzucenia, jest interesujące. to jest taki fajny point and click bez takiego, wiecie, rozkminiania jakiejś strategii i tak dalej, przynajmniej na razie, zobaczymy co będzie później, więc trzymajcie się, dzięki za obejrzenie, tak jak zawsze, do zobaczenia w następnych filmach, na razie.